Dobry wieczór Państwu. Portal radomsko dwadzieścia cztery kropka p l, Irek Staszczyk, program Staszczyk Niezależnie. Dzisiaj gościem Państwa i moim jest pan Witold Świtkowski, prezes Regionalnej Izby Przemysłowo-Handlowej w Radomsku. Witam serdecznie, panie prezesie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
W dość trudnych czasach żyjemy. Nie wiem, czy ja to dobrze określę, ale gdybyśmy rok, gdybyśmy tą rozmowę prowadzili rok wcześniej, gdybym zadał panu takie pytanie, że w ogóle przedsiębiorcy w całej, w całej Polsce no, będą stali na granicy bankructwa, to chyba pan się delikatnie uśmiechnął.
To znaczy, gdy, tak, że przyjdzie taki czas, gdybyśmy mówili tylko o zagrożeniach związanych z samym funkcjonowaniem gospodarki jako gospodarki, to rzeczywiście można by to uznać za jakiś science fiction.
Że przyjdzie taki czas. Mhm.
Natomiast no, życie nas przerosło, zresztą nie pierwszy chyba raz, e, życie przerosło e, i przyroda, że tak powiem, pokazała, że, no, e, że jednak maluczcy jesteśmy, tak? Natomiast no, mamy, mamy tą świadomość, mamy rozum i powinniśmy się nim kierować cały czas, a szczególnie teraz w tak trudnych czasach, prawda?
Tutaj stawiacie mm, znak zapytania, nie wiem, wykrzyknik czy znak zapytania, bo dość dziwicie się planom władzom, władz miasta, którzy chcą, która chce podnieść podatki między sześć a dwanaście procent. I teraz tak, kij ma dwa końce, bo tak naprawdę chcąc ratować budżet, bo jakby nie było, to prawie sześć milionów nie wpłynęło do budżetu miasta z powodu y, niepłaconych różnych podatków przez COVID. Z drugiej strony, no, jeżeli te podatki będą podniesione o, o sześć czy dwanaście procent, no to to już, przepraszam za takie określenie, no będzie, będziecie podstawieni, postawieni chyba pod ścianą.
Tak, może zacznijmy od początku.
Mhm.
Wiadomo, że e, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia e, i zawsze będziemy niechętnie, e, że tak powiem, odpowiadać czy, czy reagować niechętnie na, e, na drugą stronę, jeżeli nam podnoszą podatki, bo Bo tych obciążeń mamy dużo i, i następne jeszcze obciążenie jest. Natomiast jakby cały czas mamy pretensje jeszcze o jedno, może nie pretensje, ale, ale cały czas zwracamy uwagę na to, że e, mówiliśmy o tym, że możemy, co roz, możemy rozmawiać, umówiliśmy się, że co najwyżej o wskaźnik inflacji, tak? No, ten wskaźnik inflacji jak jest liczony, tak jest liczony, ale ten wskaźnik inflacji jest dużo mniejszy niż próba podnoszenia podatków. To po pierwsze, ale po drugie e, chciałbym zwrócić uwagę, że no, chcielibyśmy usłyszeć, że w tak trudnych sytuacjach partner nie tylko podnosi, ale również i obcina koszty. Tak? Wiadomo, że ma mniejsze wpływy, ale chcielibyśmy wiedzieć, czy, czy są różne, jakie podejmuje działania, żeby, żeby
Dobrze, czy ten dialog się już rozpoczął, czy nie?
no on się, on się, no, No z formalnego, z formalnego, z formalnego punktu widzenia rozpoczął się, no bo, bo mamy, mamy jakby informację, mamy zamierzenie pana prezydenta.
Przedsiębiorcy, Urząd Miasta, czy... Czy koronawirus zabrania? Mhm. Czyli macie informację o podwyżce, ale czy...
E, tak, no mamy informację o podwyżce, e, dostaliśmy jakieś tam pismo, które, które narzuca jakby pewną skalę, który również zmienia jakby strukturę tego podatku, bo, bo mówi, że również tym większym podatkiem obejmiemy do zakłady, które do tej pory nie były objęte, czyli powyżej tysiąca metrów kwadratowych to już jest większa skala, czyli jakby od powyżej tysiąca metrów jesteśmy jakby przyrównywani bardziej już do strefy, czyli do tych bardzo bogatych firm, a, a myślę, że, że tysiąc metrów, szczególnie w handlu, to nie jest wielką kwotą. I jakby ten dialog się rozpoczął, ale ja też również w takiej rozmowie z panem prezydentem powiedziałem, że no ale z drugiej strony chcielibyśmy usłyszeć, co wy teraz chcecie też z tym zrobić, bo jakby rozumiem, rozumiem to, że, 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 że ja, jest zrozumienie, tak, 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 no ale w, w dobie, w, w tak trudnych czasach musimy również, tak jak ja u siebie obcinam koszty, yy, próbuję zmniejszyć koszty po to, żeby przetrwać, to również chyba te działania są przed panem prezydentem i to jakby też chcemy troszkę wymusić.
No ja właśnie mówię, że tutaj tu nikt nikomu nie robi na złość, tylko jest taka, a nie inna sytuacja.
No niestety musi też przyjrzeć się stronie kosztowej.
Dobrze, to w takim razie czego wy byście oczekiwali od prezydenta, a, czy, a co wy możecie zaoferować prezydentowi, żeby był wilk syty i owca cała?
Nie będzie takiej sytuacji, żeby <laughs> nie będzie takiej sytuacji, no bo każda, każda podwyżka jest jakby naszą stratą.
Nie będzie. Dobrze, czyli jeżeli chodzi o was, jesteście...
Natomiast, natomiast, natomiast chcielibyśmy też na przykład usłyszeć, w jaki sposób te zwiększone wpływy będą wykorzystane, tak? Czy, czy również zostaną wykorzystane, powiedzmy, na pomoc dla, dla, dla tych przedsiębiorstw, które znajdą się naprawdę w trudnej sytuacji, no bo, bo, bo zawsze ta sytuacja będzie różna w różnych firmach, tak? Czy, czy, czy tylko po prostu zostanie ta kwota spożytkowana na to, żeby zbilansować sobie budżet, no i, i koniec. I nie będziemy wiedzieli, co, co z tą kwotą się dzieje, tak?
Pamięta pan nasze rozmowy, bo nie po raz pierwszy rozmawiamy, że kiedyś rozmawialiśmy, że mm, przedsiębiorcy sobie będą w stanie poradzić na rynku, jeżeli tylko władza nie będzie im przeszkadzać.
No to jest, to jest,
Teraz można nie mówić to, teraz nie możemy użyć określenia, że przeszkadza, no ale jest taka, a nie inna sytuacja.
tak, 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 no.
A jaka jest kondycja radomszczańskich przedsiębiorców, którzy najbardziej ucierpieli? No bo na pewno pan spotyka się, rozmawia. Które branże?
To znaczy bardziej o branżach możemy mówić, bo, bo w, w, w poszczególnych branżach też jest różna sytuacja.
Tak. Mhm.
Myślę, że najbardziej to jest branża szeroko rozumianej usługi, tak? Fryzjerzy, i, i, znaczy usługi i, i tu, gdzie jest niskie zatrudnienie, małe firmy, tak? No, które tak naprawdę zostały z dnia na dzień pozbawione jakichkolwiek możliwości zarobkowania.
No bo, no bo fryzjer jak straci dochody, no to straci, tak? On no nie ma innej możliwości, nie ma dywersyfikacji. Więc firmy, które jakby mają zdywersyfikowane dochody, no powiedzmy, że łatwiej sobie, sobie radzą. Natomiast no nie wiem, jak branża, no u nas, na, w naszym regionie jakby dominuje tak branża meblarska.
Mhm.
Myślę, że na dzień dzisiejszy e, branża sobie radzi, ale też z kolei chyba ta, która robi na rynek jeszcze wewnętrzny. Natomiast no, mam taką informację, że te firmy, które robią na rynek zewnętrzny, no, praktycznie też straciły możliwość, no bo jest, bo jest lockdown, tak? Bo, bo nie można eksportować, bo, bo, bo nie można wyjechać, tak? E, e, transport, no, najważniejsza sprawa to jest transport, tak? No, transport został naprawdę e, zdegradowany, no, no oni też nie mają, bo jeżeli tylko ma, e, jego dochody są z, z usług, a tych usług nie ma, bo nie może być, tak?
Panie prezesie, mhm.
No to, no to naprawdę w trudnej sytuacji.
Z przekazu teraz, jaki płynie od rządu do, do przedsiębiorców w całej Polsce, również i do was oczywiście, to co możecie wywnioskować? Bo tak jak w marcu były tarcza pierwsza, druga, trzecia i były w pewnym stopniu jakieś takie przekazy jasne, teraz wydaje mi się, że zaczyna być więcej takich przekazów, że wy jesteście jak dziecko we mgle.
Tak. Eee, no poszła, poszła ta pomoc, ewidentnie z pierwszą tarczą była, natomiast teraz te deklaracje są coraz bardziej niejasne, coraz bardziej mętne.
No była. Mhm.
Eee, no nawet dzisiaj mam taki przykład. No ktoś, kto zatrudnia, e, ma hotel powiedzmy i zatrudnia trzydzieści osób i on nagle dostaje dofinansowanie pięć tysięcy złotych, no to, to, to na co to jest, tak?
Mhm.
To, to, to nie jest, to nie jest ta skala. Natomiast no, rząd w pierwszej, rozumiem, że w pierwszej transzy poszło bardzo dużo pieniędzy, chyba już nie będzie tyle pieniędzy w drugiej transzy, a okazuje się, że ta, ta druga fala będzie chyba jeszcze trudniejsza od pierwszej. A natomiast no, ja nie widzę to, co się dzieje w służbie zdrowia, tak? No, no jesteśmy na granicy już wytrzymałości, tak?
Mhm.
Służba zdrowia jeszcze chwilę i nie będzie już wydolna.
Jak długo skutki tej recesji, bo to trzeba w pewnym stopniu nazwać, że zaczyna być taka recesja, jeżeli chodzi o, o działa, działania.
No, no już jest chyba recesja na poziomie, nie wiem, pięciu, siedmiu, mówię około dziesięciu procent, różnie liczone.
Jak długo to, jak długo będzie trwało, żeby to odbudować w przyszłości?
Ja myślę, że, ja myślę, że no, najpierw trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, kiedy będziemy, będziemy mogli ruszyć pełną parą, tak?
Skończy się?
Kiedy te wszystkie powiązania zaczną ze sobą współpracować, bo, bo w tej chwili się już urywa, tak? Powoli, powoli, bo tak, już eksportować będzie trudno, bo nie ma transportu. Czyli, czyli cały ten proces produkcyjny zaczyna się urywać, zaczyna brakować materiałów. Na razie pojedynczo, ale za chwilę to będzie na skalę masową. Odbudować z kolei tę współpracę. Ja myślę, że to tak jak mówię, zakładam, że na, do wiosny to potrwa. Nie, nie znam skali, ale myślę, że to jest optymistyczne założenie. Jeżeli by było na tym poziomie już trochę mniejszym, to do wiosny, to ja sądzę, że przyszły rok jest stracony. Przyszły rok to jest
To kiedy takie konkretne spotkania, nie wiem, w Urzędzie Miasta, w siedzibie Regionalnej Izby Przemysłowo-Handlowej w Radomsku z przedsiębiorcami, z panem, z prezydentem, z wiceprezydentem?
leczenie?
Liczycie na takie spotkanie? Jesteście umówieni, czy...
No liczymy, liczymy. Będziemy, tylko że to znowu jest, jest problem właśnie z tą mhm. komunikacją, ale mam nadzieję, że się w, w tym tygodniu, może nie, ale w przyszłym tygodniu spotkanie się odbędzie. No ja też prowadzę tak jakby troszkę, no nie do końca formalnie, tak? No z uwagi właśnie na, na tą trudną, trudności w komunikowaniu się, rozmawiam z radnymi.
Czyli rozumiem, że, po, że taka diagnoza wzrost od sześciu do dwunastu procent podatków od nieruchomości, takiej informacji nie przyjmuje pan do...
To znaczy, znaczy no to tak niezręcznie jest mówić na początku negocjacji o, o jakby celu negocjacyjnym, znaczy może nie celu, założenia.
Mhm. Nie, ja mówię tylko na tej zas- założenie.
No ja, ja zdajemy sobie sprawę, że, że prezydent ma mocne argumenty ku temu, żeby jakąś podwyżkę zrobić w skali, ale zakładamy, że to nie będzie więcej niż, niż, niż jest inflacja.
Mhm.
No dlatego, że no oni też utracili spore swoich dochodów. To jest po pierwsze z uwagi na, na finansowanie.
Ale też muszą zrozumieć was.
Muszą zrozumieć nas, ale no tak, tak, no muszą, muszą zrozumieć nas i tyle, no.
Czyli musi być obopólne zrozumienie.
No cały czas o to apelujemy, tak? No, dobrze, że się stało to troszkę wcześniej, rozmawiamy. No trudno, znaczy trudno się, roz-, to jak bym powiedział, jesteśmy, troszkę działamy tak jak we mgle. Nie wiemy, co, co za tą ścianą nas spotka. I, i wszyscy też tak czekają, no każdy liże te rany, zastanawia się.
Co będzie?
No, mówiąc o tych sygnałach, tak, no mam sygnały, że na przykład w branży spożywczej, w tych hurtowniach obroty też zmalały bardzo, tak.
Mhm.
No, tak jak moja ta branża budownictwa, no ona z rozpędu jeszcze troszkę działa, trochę deweloperka, ale to też zaczyna się powoli, no ludzie zaczynają się zastanawiać nad, nad takimi decyzjami, tak. No,
Czyli powstaje nadal wielki jest znak zapytania.
no i rząd nam w tym nie pomaga, ani, ani miasto bardzo specjalnie, ani rząd no nie pomaga, ale z drugiej strony no oni też mają ograniczone jakby możliwości, tak? No.
No zbyt optymistycznie do tej rozmowy dzisiaj nie zakończymy.
Nie, nie, na pewno nie, na pewno nie.
Bardzo dziękuję panu za przybycie, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę. Był to kolejny odcinek programu Staszczyk Niezależnie. Zapraszam Państwa w każdy poniedziałek, środę i piątek o godzinie dziewiętnastej czterdzieści pięć. Apeluję, pamiętajmy o noszeniu maseczek, zakrywajmy usta i nos. Dbając o siebie, dbamy o innych. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.